Cześć widzowie! Z tej strony Luken. Dzisiaj gramy w... Pokażę wam, co to za gra. Poznajecie? R dwa D dwa. E, nie nagrywałem przez te trzy dni, bo byłem chory, wiecie widzowie, ale ja was przepraszam za to. I teraz będę nagrywał normalnie. No. Co sobie kupujemy, widzowie? Jeśli chcecie, żebym dalej nagrywał Angel, Angel of Earn dwa, to piszcie w komentarzach hashtag B, hashtag zombie. B B. Mm, tutaj musimy, kupujemy sobie co? Bo ja się zastanawiam nad turbem albo nad kasą. Ale tu kupimy turbo, bo jest tańsze. Możemy go więcej kupić. Ten, nie? I teraz jedziemy. Brrr. Od razu na turbie startujemy. Ja mam zawsze takie podejście do tej gry. A, już mi się turbo kończy. Uff. Kurde, kurde, kurde. Już mi się skończyło. No to fajnie, nie no. Kurde, fajnie, nie no. Teraz jedziemy na zwykłym paliwie, nie? Na zwykłym paliwie jedziemy. Trzeba cisnąć. Jak widzicie, to ja już w tą grę sobie pograłem, bo to moja pierwsza nie jest ten, ten. Ja się zastanawiam, czy po prostu auta nie cofnąć i jechać na najbardziej stworzonym aucie, na tak jaki był wcześniej, nie? Bo mam na maksa stworzone auto. No. Ale jak widzicie, nie wiem, czemu ja latam na zombiakach. No. Wrum, pu. Widzicie widzowie? Widzicie? Jestem dobry w tą gierkę. Outboost, tak, wiem, wiem. Kli- przez przypadek klikłem coś innego niż powinienem. Ale jak ja wam powiem, że dzisiaj będą trzy odcinki, bo przez trzy dni nie nagrywałem, bo byłem chory, przypominam. No, to przez trzy, bo to będą trzy odcinki. Trzy odcinki będą dzisiaj. Zobaczymy z jakiej gry, bo to jest pierwszy raz jak w tą grę. A, i G T A seria jest spalona, bo były po prostu tam piosenki takie, które nie mogłem ich używać do tych, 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 tych. Właśnie. Dałoby nam się Hmm, ja coś dołączyć głośno. Bo ja nie, e, może wy słyszeliście głos, ale ja nie słyszałem. A ja lubię słyszeć głos. Głosy. Tak, widzowie, tak. Nie myślę, że to zrobiłem. Widzowie, widzowie, tak jest, widzowie. Jesteś. Gdyby nie wy, to bym tu nie dojechał. Ile? Dobrze, dużo hajsu, no. Garagę. No. Chyba że tym pojedziemy. O, muszę tym. Okej, no. Garaż. Tutaj co kupujemy? Paliwo, turbo, pancer, pancer, na pancerz nas nie stać. Ja bym tutaj chyba kupił paliwo. No, paliwo kupujemy. Bo to jest najdalej. No. A potem chyba trochę cięższy pojazd sobie zrobimy. Bo się przyda. Hmm. O, to nie. Paliwo mamy jedynie osiemdziesiąt trzy. Jeszcze się dojechać. Oj. To chyba nie wiem. Hm. Jedynka dla mnie była lepsza. A jak będziecie chcieli zobaczyć, skąd mam e, te wszystkie gry płatne, znaczy akurat ta część nie jest płatna, ale w sensie na przykład G T A, to jeden właśnie z tych odcinków dzisiejszych to będzie poradnik, nie? Jeśli będziecie chcieli więcej takich poradników, to zobaczycie, co będzie. Muszę zobaczyć. A, i przed zombie w komentarzach napiszcie hashtag. No, napiszcie hashtag e, ten, zombie. Oj, jadę połową auta. Nie no, zarąbiście. Widzowie, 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 wybuchamy. Nie wybuchliśmy, na szczęście. Widzowie, jest ciężko nam. Idziemy połową auta. Widzowie, jak my to dojedziemy na połówkę auta, to nie wiem. Pokazuję, to nagrywam wam, jak kupuję Tigera. Sobie. Mm. Dokąd dojechaliśmy? Prawie połowa. Hmm. Mamy tysiąc czterysta, co kupujemy? Ja bym kupił chyba to nitro, nie? Kupujemy trochę nitro. To jest tańsze. Chyba że pistolet kupujemy, co? Może kupujemy pistolet?
Ten najtańszy taki. Mm. Dobra, kupuję to. Dobra, trzydzieści cztery tysiące. Mało to. No dobrze lecę. I teraz kurwa kochani. Ja mam sobie pomysł, że sobie jestem wyrzucać, nie? Mm, jak nam się teraz nie uda, to kupię, to ja kupię lepsze. Widzowie, kochani. Aha, skończyło mi się ammo. No. To fajnie, nie? Widzowie. Widzowie, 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 mam dopiero odcinek sześć minut, a nagrywamy dziewięć, nagrywamy odcinek jedenaście minut. Tak na spokojnie. Bo ja pomyślę chyba na trzynaście minut. Więc to mi się trzynaście, wiecie widzowie? A to odcinek oczywiście dzisiaj bardzo wszystko ważne. I dajcie pomysł na jakąś serię gier mobilnych, bo ja nagrywam na telefonie, jak widzicie. No, to dajcie jakąś pomysł na jakąś grę, serię mobilnych gier jakichś. Gościu na mnie próbował skoczyć na mnie. Ale my też nie skoczyć. Nie, bo ten gościu mnie za chwilę jakby... Jesteśmy bardzo blisko nowego samochodu, widzowie. Śmieszne będzie, jak nam się uda. Nie, nie uda nam się. Nie uda nam się. No niestety poległem. Ale widzowie, bardzo dobrze nam poszło. Prawie większość, naprawdę większość zrobiliśmy. Zastanawiam się albo kupieniem... O. Zastanawiam się, widzowie, albo nad kupieniem mocniejszego pancerza samochodu, albo nad turbem, ale chyba kupujemy turbo. Tak mi się wydaje. Teraz ten taki wyskok tam. Nie mogę wyskoczyć, tak? Kurde. Widzowie, kurde, kurde. No tu nie mamy jak sobie wyskoczyć. No to już nie wyskoczyć, widzowie, prawda? Kurde. Nie, tutaj nie można niestety. Ajajaj. Znowu nam się nie Dalej, widzowie. Niestety bez, bez potrzeby marnuję ten. Widzowie, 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 widzowie. Takie moje żarciki. Pospolitus, ja jestem żartownik Pospolitusa, al, Almimusem. Jestem taki Pospolitus Almimusem. Na paliwku trzeba tam dojechać. A na turbie możemy się bawić w tej grze. Oj, jak nam się bus skończy. A ja nie wiem, czy nie jesteśmy blisko naszego tamtego przystanku. Hmm? A to sobie polecimy trochę. Jeszcze jak nam daleko jest. Najlepiej to zrobiłem tak to. Ulepszyłem turbo. I chcę pokazać, że nawet jeśli użyłem bezpotrzebnie to ulepszenie turba, to że i tak dojedziemy dalej. Że nawet głupie pomysły czasem są dobre. A ja jestem głupi, <laughs> więc głupie pomysły innej są normalne. A widzowie, jeśli chcecie, żebym dalej nagrywał tę serię, to wiecie, co macie zrobić, bo to na początku filmu. A, i wchodźcie do Krys-, Krystka, czy Krystiana, nie wiem, jak on się tam nazywa. Nie pamiętam już. Ale fajnie, bo nagrywa, bo on teraz ogląda Paliona, ale kazałem mu oglądać na słuchawkach. Mi nie przeszkadzał. Nie reklamujcie Paliona. O nie, dojechaliśmy trochę bliżej, widzowie. Widzowie, widzowie. Dawaj paliwo, lecimy, widzowie.